Witam Cię bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę Ci sztuczkę, dzięki której nauczysz się, jak bez żadnej tabelki, właściwie od ręki, narysować prawie każdą funkcję liniową. Co więcej, będzie to rysunek szybki, dokładny i będziesz potrafił z niego odczytać wiele własności. Y równa się jedna druga x plus jeden. Pierwszą rzeczą, o której musisz pamiętać, jest fakt, że ten wyraz wolny, czyli ta liczba, jest to przecięcie funkcji z osią y. Czyli już wiemy, że ta nasza funkcja przetnie się z osią y w punkcie jeden. Pamiętaj, że wzór naszej funkcji to jest y równa się ax plus b, czyli ta liczba, która stoi na miejscu b, to będzie zawsze przecięcie z osią y. Natomiast o czym mówi nam nasz współczynnik kierunkowy a równy jedna druga? Wiesz ze szkoły, że mówi on o tym, czy funkcja jest rosnąca czy malejąca, ale to nie wszystko. Okazuje się, że na podstawie tego a możemy wyznaczyć kolejne punkty w naszej funkcji. Jak to zrobić? Zobacz, wiemy, że nasz współczynnik kierunkowy jest równy jedna druga i oznacza on, że od tej niebieskiej kropki musimy się poruszyć o jeden w górę i o dwa w prawo. Spróbujmy jeden w górę i dwa w prawo, czyli mamy ten punkcik. I znowu jeden w górę i dwa w prawo, czyli mamy kolejny punkt. I jak mamy już trzy punkciki w danej funkcji, możemy je połączyć i to jest taki w miarę dokładny wykres naszej funkcji. Zobacz, że możemy nawet z niej odczytać nasze miejsce zerowe, które jest równe minus dwa. Czyli jeszcze raz, jeżeli nasz współczynnik kierunkowy a zapisany jest w ułamku zwykłym, to licznik ułamka mówi, ile musimy się poruszyć kratek w górę albo w dół, jeżeli a jest ujemne, natomiast mianownik tego ułamka mówi, ile kratek musimy poruszyć się w prawo. Spróbujmy to jeszcze wykonać na innych przykładach. Y równa się trzy czwarte x minus dwa. Czyli na samym początku zaznaczamy sobie punkcik w minus dwójce na osi y, tu mamy minus dwa i w tym punkcie nasza funkcja przetnie się z osią y. No i zobaczmy, o czym mówi nam współczynnik kierunkowy trzy czwarte. Zapiszmy sobie trzy czwarte i my wiemy, że trójka mówi nam, ile musimy poruszyć się jednostek w górę, a czwórka ile jednostek w prawo. Czyli od tego niebieskiego punktu idziemy trzy jednostki w górę i cztery jednostki w prawo, czyli mamy kolejny punkt. I od tego punktu znowu musimy iść trzy jednostki w górę i cztery jednostki w prawo, czyli mamy kolejny punkt. No i to będzie nasz przybliżony wykres naszej funkcji liniowej. Prawda, że szybka metoda? Spróbujmy kolejny przykład. Y równa się minus dwie trzecie x plus cztery.
Czyli znowu, czwórka mówi nam o tym, że w punkcie cztery na osi y nasza funkcja przetnie naszą oś. Mamy minus dwie trzecie, czyli uwaga, tutaj już nie idziemy dwie jednostki w górę, tylko dwie jednostki w dół, ponieważ nasz współczynnik kierunkowy jest ujemny, ale dalej lecimy trzy kratki w prawo. Czyli od tego punktu dwie kratki w dół i trzy kratki w prawo, czyli mamy ten punkt. Znowu dwie kratki w dół i trzy kratki w prawo, czyli mamy kolejny punkt. No i znowu mamy wykres naszej funkcji. Bardzo łatwa rzecz. A co wtedy, kiedy współczynnik kierunkowy nie jest ułamkiem, tylko jest zwykłą liczbą? Czyli weźmy na przykład y równa się trzy x minus pięć. Wtedy postępujemy następująco. Oczywiście minus piątkę zaznaczamy sobie na osi y jako punkt przecięcia z osią y. I zauważ, że trzy całe to w ułamku zwykłym po prostu trzy pierwsze. Czyli musimy poruszyć się trzy kratki w górę i jedną kratkę w prawo. Czyli od minus piątki lecimy trzy kratki w górę, jedną w prawo, znowu trzy kratki w górę, jedną w prawo, trzy w górę, jedną w prawo. Czyli to jest nasz przybliżony wykres naszej funkcji liniowej. Bardzo, bardzo łatwa rzecz. I jeszcze jeden przykład. Y równa się minus dwa całe pięć dziesiątych x plus jeden. Czyli znowu oczywiście jedynkę zaznaczamy na osi y, a jeżeli chodzi o minus dwa całe pięć dziesiątych, zamieńmy tą liczbę na ułamek zwykły, niewłaściwy. Czyli mielibyśmy minus dwa całe i jedna druga, czyli będzie to minus pięć drugich. No i już wiemy, jak postąpić. Czyli musimy opuścić pięć jednostek w dół i dwie jednostki w prawo. Czyli pięć jednostek w dół i dwie jednostki w prawo. Nawet dwa punkty wystarczą, żeby naszkicować wykres naszej funkcji i oto ona. Jak podoba Ci się ten sposób? Czy przyspieszy Ci szkicowanie funkcji liniowej i czy będziesz z niego korzystał? Napisz proszę komentarz, jestem bardzo ciekawa Twojej opinii i daj mi znać, czy podobają Ci się filmy takie jak te, czyli sztuczki matematyczne ułatwiające i przyspieszające liczenie. Cześć!